Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
W klubie sportowym Paco przy ulicy Zana 72 spotkaliśmy Piotrka Styżeja, piłkarza lubelskiego Motoru. Piotrze, opowiedz internautom paco.pl, skąd twoja obecność tutaj w naszym klubie?
Witam. Moja obecność w klubie Paco wynikła z tego, że doznałem kontuzji, a pan Rysio Majewski tutaj zajmuje się chłopakami, którzy są po operacjach, także trochę u niego tutaj spędzę i tak akurat miło mi się trenuje.
Chyba lepiej nie mogłeś trafić, bo Ryszard Majewski no to jeden z najlepszych specjalistów w Polsce.
No tak, sam pod sobie czuję, że jestem 4 miesiące po operacji, a czuję się dużo, dużo lepiej niż ludzie, którzy przychodzą w ogóle po operacjach i bez żadnej rehabilitacji wcześniej. Nabieram siłę i robię wszystko, żeby później wrócić jak najszybciej do sportu.
No właśnie, Piotrze, mówisz, już 4 miesiące jesteś po operacji. Jak długo będzie trwała jeszcze rehabilitacja?
No myślę, że jak najdłużej to będzie gdzieś do 15 marca.
Czyli jest duża szansa, że jednak wrócisz podczas rundy wiosennej i pomożesz chłopcom w walce o awans do pierwszej ligi.
No mam taką nadzieję i chcę jak najszybciej wrócić, bo wiadomo, <laughs> nikt nie lubi się długo leczyć, tylko każdy lubi grać to, co lubi.
Twoi koledzy w czwartek już wrócili do zajęć. Trenuje z drużyną Dawid Ptaszyński. Z tego co wiem, ma pojawić się także i Daniel Koczon. Myślisz, że to są dobre powroty? To jest dobry kierunek?
No na pewno chłopaki złapali trochę doświadczenia, które już mieli trochę wcześniej, także mam nadzieję, że to wszystko zaowocuje i będziemy świętować na początku czerwca awans do pierwszej ligi.
No właśnie gdzieś w tych waszych głowach jest cały czas ta myśl, musimy, musimy, chcemy, chcemy i musimy, może o tak.
Znaczy nie ma, że akurat musimy, po prostu tak fajnie się ułożyła ta runda jesienna i po prostu nikt się nie napinał, robili chłopaki, co mieli zrobić i akurat tak fajnie wyszło, że teraz miasto się w to zaangażowało i po prostu jest cel, że jakby awansujemy, to będzie dobrze, ale też nie ma takiej pompki, że po prostu musimy za wszelką cenę, bo to po prostu no, każdy chce, wiadomo, każdy chce wywalczyć jak największe cele i to chyba każdy rozumie, że pierwsza liga to dla takiego miasta to jest pułap, który powinien być na poziomie.
Tym bardziej, że za chwilę będzie piękny stadion i aż prosiłoby się, żeby na tym stadionie była jakaś większa piłka niż drugoligowa.
No jasne, mam nadzieję, że stadion będzie jak najszybciej i jak będzie przychodzić jak najwięcej ludzi. No bo po to się gra w piłkę, <laughs> dla ludzi.
Gościem paco.pl był piłkarz lubelskiego Motoru Piotr Styżej. Dziękujemy, Piotrze.
Dzięki.